The beauty, majesty, and timelessness of a primeval rainforest are indescribable.
Piękno i nieprzemijający majestat pierwotnego lasu są nie do opisania.
Raw, pure, and unchanging.
Surowy, czysty i niezmienny.
Here, nature is at its most powerful and its most generous.
Tutaj natura jest w pełni swej mocy i jest najbardziej szczodra.
The Amazon, a word that stands for greatness and strength.
Amazonia. Wyraz, który oznacza wielkość i siłę.
Over one point two billion acres, the equivalent of two point five million square miles of rainforest where there is no time, no technology, and no limit to the mysteries that can be unlocked.
Ponad jeden przecinek dwa miliarda akrów, równowartość sześciu i pół miliona kilometrów kwadratowych lasu deszczowego, gdzie nie ma czasu, technologii i limitu tajemnic, które mogą zostać odkryte.
An ecosystem protecting the Earth's greatest biological treasures, where more than half of the world's estimated ten million species of plants, animals, and insects live and hide.
I ekosystem chroniący największe biologiczne skarby Ziemi, gdzie żyje i ukrywa się więcej niż połowa światowych, szacowanych na poziomie dziesięciu milionów gatunków roślin, zwierząt i owadów. Las deszczowy przekształcał się przez miliony lat, by zamienić się w niewiarygodnie złożone środowiska, jakimi są dzisiaj.
Rainforests have evolved over millions of years to turn into the incredibly complex environments they are today. The Amazon contains the largest collection of living plant and animal species in the world.
Amazonia zawiera największą kolekcję żyjących gatunków roślin i zwierząt na świecie.
A finite store of living and breathing renewable natural resources that for eons have contributed a wealth of resources for the survival and well-being of humankind.
Niezliczony zasób żyjących i oddychających odnawialnych bogactw naturalnych, które przez wieczność zasilały w bogactwo środków dla przetrwania i zdrowia ludzkości. Zawsze zielona, jak daleko sięga wzrok.
Evergreen as far as the eye can see, at least three thousand edible fruits are hidden here.
Jest tutaj ukrytych przynajmniej trzy tysiące jadalnych owoców.
The natives use over two thousand of them, and of those, only two hundred are now in use in the Western world.
Tubylcy używają ponad dwa tysiące z nich, a z tych tylko dwieście jest w tej chwili używanych w zachodnim świecie.
The natural healing properties of these treasures of the Amazon have not gone unnoticed by the scientific world.
Naturalne uzdrawiające właściwości tych skarbów Amazonii nie zostały niezauważone przez świat naukowy.
The U S National Cancer Institute has reported that seventy percent of the three thousand plants that are known to be active against cancer cells are found in the rainforest.
Amerykański Krajowy Instytut do Spraw Raka raportuje, że siedemdziesiąt procent z tych trzech tysięcy roślin, które znane są jako aktywne przeciwko komórkom rakowym, znajduje się w lesie deszczowym.
Today, twenty-five percent of Western pharmaceuticals come from rainforest ingredients.
Dzisiaj dwadzieścia pięć procent zachodnich produktów farmaceutycznych robi się ze składników pochodzących z lasu deszczowego, ale mniej niż jeden procent tych tropikalnych drzew i roślin zostało przebadanych przez naukowców.
But less than one percent of these tropical trees and plants have even been tested by scientists. The Amazon, much like the depths of the vast ocean floors, is still largely undiscovered and uncharted.
Amazonia, podobnie jak głębiny szerokiego dna oceanów, jest wciąż wielce nieodkryta i niezbadana.
Ale co gdyby amazoński uścisk poluzował się wystarczająco tylko, by pozwolić na odkrycie jednej z najbardziej ekstremalnie strzeżonych pereł?
But what if the Amazon's grasp has loosened just enough to allow one of its most preciously guarded pearls to be unwrapped?
Co jeśli ta perła w formie małej, ciemnej, fioletowej jagody posiadałaby naukowe właściwości, jakich nie ma żaden inny owoc?
What if that pearl, in the form of a small, dark violet berry, possessed scientific properties no other fruit could claim, like the protein profile of an egg and a phytochemical content greater than red grapes?
Takie jak profil proteinowy jajka, czy fitochemiczna zawartość większa niż w białych winogronach? Czy to nie byłby skarb wart Amazonii, którego nie wolno trzymać w tajemnicy?
Would it not be a treasure worthy of the Amazon that must not be kept a secret? The acai berry.
Jagoda acai. Siła, energia, soczystość, prawie tak jak las deszczowy, z którego pochodzi.
Strength, energy, richness, just like the rainforest it comes from. A deep, dense color that reflects no light.
Głęboki, gęsty kolor, który nie odbija światła.
Harvested for centuries from the twenty-five foot acai palm where they dangle from branches in clusters.
Zbierana przez wieki z ponad siedmiometrowej palmy acai, gdzie zwisa z gałęzi i kiści.
Only recently discovered by the Brazilian elite and North Americans, the acai berry is making headlines and claiming fans.
Nie tak dawno odkryta przez brazylijską elitę i Amerykanów. Jagoda acai pojawia się w nagłówkach gazet i zdobywa sobie miłośników.
Vogue magazine calls it the next big workout cocktail.
Magazyn Vogue nazywa to następnym dużym sportowym koktajlem.
The Washington Post writes, the acai has a beguiling berry-like flavor with intense chocolate overtones.
W Washington Post napisano: acai ma czarujący, podobny do jagody smak z intensywną nutą czekolady.
The London Times reports acai is the fruit of an Amazonian palm tree with a nutritional content that makes other fruits blush with inadequacy.
Londyński Times podaje, że acai jest owocem amazońskiego drzewa palmowego z odżywczą zawartością, która powoduje, że inne owoce rumienią się w swym braku adekwatności.
The Men's Journal calls it the fruit that packs a punch.
The Men's Journal nazywa ją owocem, który daje kopa. A amerykański Instytut Nauk o Zdrowiu opisuje acai jako doskonały owoc natury.
And the U S Health Sciences Institute describes acai as nature's perfect food. The acai berry may be the most potent of all forgotten fruits, those raw, whole fruits that are little known or consumed.
Jagoda acai może być najpotężniejszym ze wszystkich zapomnianych owoców, tych surowych, pełnowartościowych owoców, które są mało znane i konsumowane.
But even though the perfect acai berry could stand alone as a daily supplement, what if other forgotten fruits were combined with the power of the acai to create perhaps the most effective phytonutrient available today?
Ale nawet jeśli ta idealna jagoda acai byłaby wystarczająca sama w sobie jako dzienny suplement, co jeśli by połączył inne zapomniane owoce z mocą acai, tworząc być może najbardziej skuteczną roślinną odżywkę dzisiejszych czasów? Czy istnieje taka idealna mieszanka owocowa zawierająca w sobie pełną potencji jagodę acai, będącą jej koronnym klejnotem?
Does a perfect fruit blend exist, with the potent acai as its crown jewel?
MonaVie, mające swój rdzeń w wyrazie vi oznaczającym życie, jest oparte na miejscowym przydomku dla palmy acai, którą nazywają drzewem życia.
MonaVie, stemming from the root V meaning life, is based on the native nickname for the acai palm. They call it the tree of life. Doctor Ralph Carson, Chief Science Officer of Monarch Health Sciences, who holds a degree in pathology from the Duke University School of Medicine and a P H D in nutrition from Auburn University, led the team of experts in their formulation of MonaVie.
Doktor Ralph Carson, szef sztabu naukowego Monarch Health Sciences, który posiada dyplom w dziedzinie patologii z Duke University School of Medicine i tytuł doktora habilitowanego w dziedzinie odżywiania z Auburn University, przewodził zespołowi ekspertów w formułowaniu MonaVie.
Doctor Carson's aim was to find the perfect variety of fruits, rich in pigments, no matter how rare or expensive the fruit.
Zadaniem doktora Carsona było odnalezienie idealnej różnorodności owoców, bogatych w pigmenty, bez względu na rzadkość albo cenę owocu. MonaVie i pokładane w nim nadzieje nie mogły być narażone na szwank.
MonaVie and its promise could not be compromised.
Obok jagody acai, będącej głównym składnikiem, zespół doktora Carsona wyróżnił wszystkie kluczowe owoce, które były nieprzeciętnie bogate w dobrodziejstwa natury.
With the acai berry as the headline ingredient, Doctor Carson's team identified the all-star fruits that were uncommonly rich with nature's benefits.
Granat, czarna borówka, marakuja, jagoda goji, czarna jagoda, kiwi, żurawina, morela, suszona śliwka, owoc nashi, aronia, gruszka, acerola, banan i ciemno oraz jasno zabarwione winogrona.
Pomegranate, bilberry, passion fruit, wolfberry, blueberry, kiwi, cranberry, apricot, prune, nashi, aronia, pear, acerola, banana, and dark and white pigment grapes. All unique and exotic fruits that are added to create the right balance of health-building phytonutrients contained in the entire color spectrum.
Wszystkie unikatowe i egzotyczne owoce, które są dodane, by stworzyć właściwy balans budujących zdrowie roślinnych składników odżywczych zawartych w całym spektrum kolorów. Ta dodatkowa różnorodność powiększa, uzupełnia i synergistycznie potęguje potencjał tego produktu.
This addition of variety adds to, complements, and synergistically enhances the product's potential. This polished product represents the best of nature's gifts from the four corners of the earth.
Ten wytworny produkt reprezentuje najlepszy z darów natury z czterech stron świata.
This is MonaVie.
To jest MonaVie.
But Doctor Carson and his team were not finished.
Ale doktor Carson i jego zespół nie poprzestali na tym. Chcieli opracować produkt o jeszcze większym potencjale, który adresowałby normalne zużycie się naszego ciała.
They wanted to develop an even more potent product that targets the normal wear and tear of the body.
Nawet przy tym całym oddziaływaniu tych wszystkich składników odżywczych dostępnych w owocach, nasze ciało potrzebuje dodatkowego wsparcia, kiedy się starzejemy.
Even with the full impact of all the nutrients available in fruits, the body needs additional assistance as we age.
Przedstawiamy MonaVie Active z dodatkiem dwóch dodatkowych naturalnych substancji, które wzmacniają oryginalną mieszankę owocową poprzez kontrolowanie i naprawę zniszczeń, których doświadcza nasze ciało.
Introducing MonaVie Active with the addition of two all-natural substances that reinforce the original fruit blend by controlling and repairing the damage our bodies experience.
Na wiele sposobów wiele owoców świata zostało zapomnianych.
In many ways, most fruits of the world have been forgotten.
Nie tylko są niedostępne, ale badania pokazują, że niewiele osób konsumuje rekomendowane trzy porcje owoców dziennie.
Not only are they not available, but studies show that few individuals are consuming the recommended three servings of fruit daily. Is it any wonder that in today's highly advanced society, disease and poor health are more widespread than ever?
Czy można się dziwić, że w dzisiejszym wysoce zaawansowanym społeczeństwie choroby i kiepskie zdrowie są bardziej powszechne niż kiedykolwiek?
MonaVie represents the Monarch Health Sciences commitment to providing cutting-edge leadership in finding solutions for your overall health, energy, and vitality.
MonaVie reprezentuje zobowiązanie Monarch Health Sciences, by zapewnić zaawansowane przodownictwo w znajdowaniu rozwiązań w kierunku poprawy waszego ogólnego zdrowia, poziomu energii i witalności.